Wyobraź sobie człowieka, który rzucił wyzwanie potężnemu królowi i ogłosił, że niebo zamknie się na lata, bez jednej kropli deszczu. Ten sam człowiek był karmiony przez kruki, przywrócił życie chłopcu i samotnie stanął naprzeciw czterystu pięćdziesięciu proroków fałszywego Boga i zwyciężył ogniem, który spadł z nieba. Ale co stało się z nim na końcu? Czy umarł jak każdy z nas? Czy może czekało go coś o wiele bardziej niezwykłego? Zaraz poznasz Eliasza, proroka z Biblii, który został zabrany do nieba na rydwanie ognia, w jednym z najbardziej niesamowitych wydarzeń w świętych historiach. Zostań ze mną do końca, bo ta podróż jest pełna cudów, bitew i zakończenia, które zostawi cię bez słów. Jeśli kochasz epickie historie o wierze i tajemnicy, zasubskrybuj teraz i zanurzmy się w życie tego legendarnego proroka. Cofnijmy się w czasie, do dziewiątego wieku przed Chrystusem, do królestwa zwanego Izraelem. To był mroczny okres. Król Achab i jego żona Jezabel doprowadzili lud do oddawania czci Baalowi, fałszywemu Bogu, całkowicie zapominając o prawdziwym Bogu. Nagle pojawia się tajemniczy człowiek, pochodzący z Gileadu, prostej i górzystej krainy. Nazywał się Eliasz i nie bał się nikogo, nawet króla. Z mocnym głosem podszedł do Achaba i powiedział: Przysięgam na Pana, Boga Izraela, że nie będzie deszczu ani rosy przez te lata, dopóki nie powiem. Kim był ten człowiek, który przemawiał z taką pewnością? Skąd pochodził? Nikt nie wiedział o nim zbyt wiele, ale jedno było jasne. Bóg był z nim. I to był dopiero początek wielu niespodzianek, które Eliasz przyniósł. Uwierz mi, będziesz chciał dowiedzieć się, co będzie dalej. Z chwilą, gdy Eliasz wypowiedział te słowa, deszcz ustał, a straszliwa susza zaczęła nękać ziemię. Ale Bóg miał plan, by chronić swojego proroka. Kazał Eliaszowi ukryć się nad potokiem Kerit. I tam wydarzyło się coś niesamowitego. Każdego dnia kruki przylatywały do niego, przynosząc chleb i mięso w dziobach, jak posłańcy prosto z nieba. Kiedy potok wyschnął z powodu suszy, Bóg posłał Eliasza do miasta zwanego Sarepta, gdzie żyła biedna wdowa ze swoim synem. Zamierzała przygotować swój ostatni posiłek z resztki mąki i oliwy, ale Eliasz przyszedł i powiedział: Nie bój się, najpierw upiecz chleb dla mnie.
I wtedy stał się cud. Przez lata mąka i oliwa tej wdowy nigdy się nie kończyły. Bóg zaopiekował się nią dzięki wierze Eliasza. Ale historia na tym się nie kończy. Syn wdowy zachorował i umarł. Kobieta płakała w rozpaczy, a Eliasz zabrał chłopca na górę, modlił się całym sercem i zawołał: Panie, mój Boże, przywróć mu życie. Nagle chłopiec znów zaczął oddychać. Eliasz dokonał niemożliwego, jednego z pierwszych cudów wskrzeszenia w Biblii. Te cuda pokazują moc Boga działającą przez Eliasza, ale największe wyzwanie wciąż było przed nim. Po trzech latach suszy Eliasz wrócił, by zmierzyć się z Achabem. Rzucił wyzwanie: zbierz lud i czterysta pięćdziesiąt proroków Baala na górze Karmel. Zobaczymy, kto jest prawdziwym Bogiem. Lud zebrał się, pełen ciekawości, a prorocy Baala przygotowali ofiarę, wzywając swojego Boga od rana do popołudnia. Krzyczeli, tańczyli, nawet się cieli, ale nic się nie działo, ogień nie przychodził. Eliasz przyglądał się temu wszystkiemu, aż w końcu zadrwił z nich. Krzyczcie głośniej, może Baal śpi albo jest w podróży. Wtedy przyszła kolej Eliasza. Zbudował ołtarz, ułożył drewno i ofiarę, a potem kazał polać wszystko wodą, dużą ilością wody, aż ołtarz był przemoczony. Wystąpił naprzód i pomodlił się. Panie Boże Abrahama, pokaż dzisiaj, że Ty jesteś Bogiem Izraela. Nagle ogień spadł z nieba, tak potężny, że spalił ofiarę, drewno, kamienie, a nawet wodę w rowie. Lud padł na kolana, krzycząc: Pan jest Bogiem, Pan jest Bogiem. Eliasz rozkazał wtedy pojmać proroków Baala, a tego samego dnia wspiął się na górę i znów się modlił. Ciemne chmury pojawiły się na horyzoncie i deszcz w końcu spadł, kończąc suszę. To był najbardziej epicki moment w życiu Eliasza. Ale czy od tej pory wszystko miało być już tylko zwycięstwem? Można by pomyśleć, że Eliasz był pełen pewności po tym wszystkim, ale królowa Jezabel miała inne plany. Wściekła z powodu klęski Baala, przysięgła zabić Eliasza, a on uciekł na pustynię, bojąc się o swoje życie. Wyczerpany usiadł pod drzewem i powiedział: Dość, Panie, nie mogę dłużej, pozwól mi umrzeć. Ale Bóg nie skończył z nim. Anioł pojawił się, przynosząc jedzenie i wodę, i powiedział: Wstań, czeka cię długa droga. Eliasz szedł przez czterdzieści dni aż do góry Horeb, góry Boga. Tam ukrył się w jaskini, a Bóg zapytał: Co tu robisz, Eliaszu? Potem przyszedł silny wiatr, trzęsienie ziemi, ogień.
Ale Boga nie było w żadnym z nich. Po tym wszystkim cichy, łagodny głos przemówił do Eliasza, odnawiając jego siły i dając mu nową misję. Bóg powiedział: wróć i wybierz Elizeusza na następnego proroka. Eliasz znalazł Elizeusza orzącego pole z wołami, rzucił na niego swój płaszcz i powiedział: idziesz ze mną teraz. Elizeusz zostawił wszystko i poszedł za Eliaszem, nie wiedząc, co przyniesie przyszłość. Dni Eliasza na ziemi dobiegały końca, ale nie w sposób, jakiego można by się spodziewać. On i Elizeusz szli razem, a Eliasz powiedział: poproś, o co chcesz, zanim zostanę zabrany. Elizeusz odpowiedział: chcę otrzymać podwójną miarę twojego ducha. Nagle niebo się otworzyło. Pojawił się rydwan ognia ciągnięty przez płonące konie, a wir wiatru otoczył ich obu. Eliasz został uniesiony, wznosząc się do nieba na oczach Elizeusza, który krzyknął: Ojcze mój, ojcze mój, rydwany Izraela i ich jeźdźcy. I wtedy Eliasz zniknął. Nie umarł, Bóg zabrał go prosto do nieba. To jedno z najbardziej niezwykłych wydarzeń w Biblii. Eliasz stał się symbolem nadziei i boskiej mocy. Życie Eliasza to historia odwagi, wiary i cudów, które wciąż rozbrzmiewają tysiące lat później. Od kruków, które go karmiły, przez ogień, który spadł z nieba, aż po rydwan, który go zabrał, pokazał, że Bóg zawsze ma kontrolę. Co sądzisz o tej niesamowitej historii? Czy Eliasz kiedyś wróci, jak niektórzy wierzą? Zostaw komentarz poniżej i powiedz mi, co najbardziej cię zaskoczyło w życiu tego proroka. Jeśli ci się spodobało, daj lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, by nie przegapić więcej biblijnych historii jak ta. W następnym filmie przyjrzymy się życiu Elizeusza i cudom, które dokonał dzięki płaszczowi Eliasza. Do zobaczenia.